Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na warsztatach kulinarnych realizowanych w ramach projektu Lokalne, Regionalne i Tradycyjne szansą dla Kół Gospodyń Wiejskich. Projekt ten realizowany jest przez Fundację Europejski Fundusz Rozwoju Wsi oraz Koła Gospodyń Wiejskich. Jest to kolejna edycja naszego przedsięwzięcia. Niestety z uwagi na pandemię COVID dziewiętnaście w tym roku musieliśmy zmienić nieco zasady udziału w naszym projekcie. W związku też z tym proponowane przez nas warsztaty będą miały tym razem formułę online, w ramach której członkinie kół gospodyń wiejskich zaprezentują regionalne potrawy oraz e, tradycyjne przepisy. Mam nadzieję, że nasza propozycja spotka się z Waszym zainteresowaniem. Będziecie mogli się zapoznać z kulinarnym dziedzictwem Waszego regionu. Zapraszam serdecznie do udziału.
Nazywam się Irena Pietras, jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Czerwona Jarzębina w Kamesznicy od dwudziestu ośmiu lat. Znajdujemy się na terenie Żywiecczyzny, pod Baranią Górę, bo tak ręką wskażę, to tutaj w kierunku dwie godziny i jesteśmy na Baraniej Górze, skąd wypływa Wisełka. Nie, nie płynie akurat przez Kamesznicę, ale, ale niedaleko i my też czerpiemy wodę tam z lasu, to też jest z Wisełki. Natomiast yy, nawiązując do naszych przepięknych gór beskidzkich, to jest taka przyśpiewka. Góry moje, góry, wy moje kochane, zawsze was oglądam i do rano wstanę. Deszczyk was obmyje, wiaterek łosusy i ja też was kocham z całej mojej dusy. To są przyśpiewki, które towarzyszą i towarzyszyły zawsze góralom. My tutaj te, to jesteśmy tacy górali, górale niskopienni, że tak powiem, ponieważ prawdziwi górale to są Podhalańczycy. Tam są góry wysokie, tam są górale z prawdziwą tradycją. U nas aż takiej tradycji góralskiej nie ma, ponieważ no, taka migracja ludności spowodowała, że to są naleciałości z różnych regionów. Natomiast Beskid Żywiecki jest, no jak już powiedziałam, położony u podnóża Baraniej Góry i jest terenem bardzo atrakcyjnym turystycznie. Także zapraszamy jak najbardziej do Kamesznicy i na Żywiecczyznę. Prezentować dzisiaj będziemy dwie potrawy regionalne, prażuchy i kubuś. A to dlatego, że chcieliśmy jedną mączną, a jedną z ziemniaków potrawę zaprezentować. I akurat zbliżamy się tak do jesieni, to są młode ziemniaki i zazwyczaj kubuś, placki to były pieczone na jesień, tak o, o porze jesiennej.
No a zboże jak było młócone, no to też były prażuchy robione bardziej w tym okresie jesiennym. I dlatego prażuchy i kubuś. I koło gospodyń Czerwona Jarzębina reprezentuje potrawy regionalne, ponieważ my to w statucie mamy wpisane, że pielęgnujemy kulturę regionalną, tradycje regionalne. Po prostu my to umiemy, my to robimy i nas to cieszy. I tak jak już wspomniałam, teraz będziemy prezentować prażuchy i kubusia.
Dzisiaj przygotowujemy kubusia, tradycyjną potrawę z naszego regionu. Do przygotowania takiego kubusia potrzebujemy ziemniaki obrane, później starte, jajka i gotowane mleko. Wszystko łączymy z sobą i solimy do smaku. Wyrabiamy masę i dajemy na blachę i do piekarnika. Pieczemy około trzydziestu minut, aż będzie ładnie zarumieniony. Do przygotowania na taką blachę kubusia potrzebujemy trzy kilogramy ziemniaków, pół litra mleka, dwa jajka, sól do smaku i boczek do okraszenia po upieczeniu albo masło. To już jest do wyboru, kto z czym lubi.
Tak.
Tu już mamy tarcinę.
Koleżanka dotarła, tak? Tak.
Dajemy do garnka, już odcedzone, bo musi być odcedzone, żeby nie zawierało wody. Do tego dajemy jajeczka. Gorące mleko, musimy to sparzyć i mieszać razem, żeby się tam to nie...
Sparzyć te tarciny.
Powolutku. Dodajemy sól, żeby nie przesolić.
Tak, ciasto jest ładnie wyrobione. Wymieszane wszystkie składniki.
Musi być pulchne.
Pulchniutkie. A mleko to powoduje, że ten kubuś robi się taki pulchny, tak?
Tak. I nie ciemnieje tarcizna.
Mhm.
Kubusia zawsze przeważnie pieczono jesienią, bo były wtedy ziemniaczki świeże, wykopane, więc było ich dużo i tutaj było tak, że na wykopki zbierało się bardzo dużo osób, pomagali sąsiedzi jedni drugim, więc to była taka potrawa y, syta i, i podzielna.
Teraz wylewamy na brutwankę.
Teraz tylko nie wiem, czy jest dość, dosyć słodkie. Tak.
W piątki także robiło się kubusia. Jak zboże młócili, to właśnie też było dużo osób przy młockach i wtedy też był ten kubuś, tak kubusiem.
Częstowali się po prostu takim kubusiem, nie? No to teraz wkładamy do piekarnika.
Wkładamy do piekarnika. Mocno nagrzanego na około trzydzieści minut.
A w międzyczasie już smażymy boczek do polania później tego kubusia, który będzie już upieczony.
Tak. Tu już mamy boczuś pokrojony. Tutaj dodajemy boczuś do smażenia, który mieliśmy już wcześniej pokrojony. I jeszcze masełko, bo jedni lubią z masełkiem, drudzy lubią z boczusiem. Można jeść na dwa sposoby. I można też popijać maślanką, siadłym mlekiem, jak kto lubi, kefirem. I tak oto mamy upieczonego kubusia. Jest rumiany, pachnie.
Mm.
I teraz będziemy go kroić. Polejemy go boczusiem. Połowę, a połowę masełkiem. Jak kto lubi. Pachnie wyśmienicie i tak też będzie smakować. Zaraz będzie degustacja. O, proszę.
Wszystko to wylej. Wylej wszystko już. Tak, na połowę.
O, proszę, ze skwareczkami będzie. I zrobimy mu takie ładne wzorki, żeby troszkę do środka poszło tłuszczyku.
Tak, a teraz masełkiem.
Pięknie. I teraz polejemy masełkiem dla smakoszy innego smaku. W piątki przeważnie polewało się masełkiem, bo taka była tradycja, że to jest danie postne, to w piątek. A w inne dni polewano boczusiem i skwareczkami. Kubuś z masełkiem posypujemy jeszcze cukrem, bo lubi, dzieci bardzo lubią na słodko i oczywiście cukier krzepi, to dorośli też. Teraz do, do degustacji. No, kroimy właśnie kubusia.
Najpierw z boczkiem, tak?
Najpierw z boczusiem kawałek.
Aha, konkretne.
Tak. I teraz dajemy z cukrem. Były osoby, które bardzo lubiały właśnie te brzegi, bo były fajnie przysmażone, przypieczone, chrupiące.
I tu jest z masełkiem i z cukrem. Degustujemy i życzymy smacznego.
Na imię mam Danusia, jestem członkinią Koła Gospodyń Wiejskich Czerwona Jarzębina w Kamesznicy i przygotuję dzisiaj potrawę tak zwaną prażuchy. Jest to potrawa bardzo prosta, szybka. W Kamesznicy była ona bardzo popularna. Prawie w każdym domu robiło się te prażuchy, kiedy ja byłam dzieckiem, więc pamiętam, że wszędzie była zawsze mąka na prażuchy, musiała być, po prostu była przygotowana. Szczególnie sprawdzało się to w rodzinach wielodzietnych, bo wiadomo, że kiedyś były te rodziny wielodzietne, wielopokoleniowe. W jednym domu mieszkało dużo ludzi, a gdy zrobiło się takie prażuchy, które są bardzo syte, zrobiło się je szybko, więc można było iść wtedy do pracy, pracować, miało się wtedy więcej energii, tak zwaną krzepę. <laughs> No i zaraz pokażę, jak tą potrawę wykonać. Potrzebne do produkty do prażuchów to mąka razowa, gdzieś około dwieście gram. Tu mamy mąkę razową. Tutaj mamy mąkę żytnią, też około dwieście gram. Tutaj mamy mąkę pszenną, wszystko w równych proporcjach. Tak, gdzieś ja przygotowałam dwieście gram, więc będzie to dla sześciu osób. Sześć osób może się najeść tym dosyta. Wszystkie te mąki mieszamy razem w tej misce. Trzeba to dokładnie wymieszać. Tak. I teraz mamy przygotowaną mąkę do prażów. Następnie będzie potrzebna sól i woda, czyli trzy proste składniki, które w każdym domu były. Tutaj mam przygotowaną wodę, około półtora litra, osoloną około jedną łyżkę soli, która musi się zagotować z tą solą. Następnie przygotowujemy garnek, który musi mieć grube dno, ponieważ całą tą mąkę będę prażyć na kolor taki brązowy. Przesypujemy mąkę do garka.
Kiedyś w przeszłości robiło się te prażuchy na piecu węglowym. Nie trzeba było włączać elektrycznego i robiło się gdzieś je na boku, gdzie ta blacha była mało rozżarzona i to było takie, takie łatwe. No a teraz niestety na gazie jest trudno to zrobić, ale na elektrycznym piecu, jeżeli wyreguluje się tak na lekkie rozgrzanie, można to zrobić. I całość mąki musimy prażyć, aby zrobił się kolor taki, taki lekko brązowy, lekko przypalony i mąka musi być gorąca. Taka czynność trwa około pół godziny. Żeby dobrze uprażyć mąkę, potrzebujemy pół godziny stać, mieszać i pilnować, aby się nie przypaliło. Nie może być przypalone. Może tak, taką podam ciekawostkę, że jeżeli ja te prażuchy robię w domu dla swojej rodziny, to najlepszym sposobem sprawdzenia, czy mąka już jest uprażona, to trzeba zwyczajnie włożyć do mąki palec bardzo szybko i wyciągnąć. Jeżeli lekko parzy, to znaczy, że mąka jest w sam raz. No <laughs> ale dzisiaj tego palca nie będę wkładać. Zrobię to tak na oko. Jest to takie danie wymagające uwagi. Nie można odejść i zostawić mąki, bo to jest chwila nieuwagi i jeżeli przypalimy, no to byłoby to już niesmaczne. Mąka jest moim zdaniem gotowa. Tak wygląda. Pięknie pachnie. Odstawiamy na bok, żeby to nie było na takim gorącym palniku, bo teraz będę zalewać tą wrzącą wodą i ta mąka będzie pryskać. To będzie trzeba bardzo ostrożnie, ponieważ to y, może na wszystkie strony pryskać. Ja też najpierw odrobinkę zaleję i będę. No to już jest taka czynność, przy której trzeba uważać, żeby się nie uparzyć. Trzeba mieć troszkę praktyki. O, wiem. Tak, tak. Ja sobie już po swojemu będę robić, ponieważ mam praktykę. Nie zdarzyło mi się na szczęście uparzyć. O, tak wygląda. Jeszcze muszę dolać wody. To jeszcze nie jest gotowe. Jeszcze troszkę wody. Tu trzeba na wyczucie. Tu się nie da tak tej wody zmierzyć. Trzeba po prostu wyczuć, żeby była jednolita papka.
Taka klucha, taka papka, zaraz pokażę, tylko ją muszę wyrobić tak, żeby nie było grudek jeszcze w dodatku. I trzeba to teraz już niestety, ale to trzeba mieć trochę siły, szczególnie jak robiło się większą ilość. Dzisiaj robimy mniejszą ilość, więc jeszcze troszkę wody. Jeszcze troszkę wody. Tak. O. I już będzie papka gotowa. Robi się w tej chwili taka papka, proszę. Tak, ale jeszcze muszę ją mieszać. Jeszcze trochę wody. No i to się nie da tak wyliczyć, tej wody zawsze trzeba mieć trochę więcej, bo to nie wiadomo, ile ta mąka zabierze. O, no trzeba mieć teraz trochę siły w rękach. O. Ale myślę, że już jest wyrobione. Tak powinny wyglądać gotowe prażuchy. Tak, prażuchy mamy gotowe. One sobie tu będą jeszcze doparowywać tak lekko. I teraz y, takie prażuchy podajemy okraszone y, boczkiem, czy to wędzonym, czy surowym. To już jest wszystko jedno, lub masełkiem, roztopionym masełkiem. A do popijania y, podaje się kwaśne mleko. Żeby po prostu tak popić tą potrawę, to podajemy kwaśne mleko. Chyba że ktoś woli to normalne mleko. Albo nic, zwyczajnie okraszone. Teraz przenosimy gotowe prażuchy. Przenosimy na deseczkę, ponieważ garnek jest gorący. Tu jeszcze smażą się nam skwareczki z boczku i nakładamy na talerze taką solidną porcję. O, powinno się to tak zrobić, z tego taki, a, taki placek. Kładziemy jak ktoś chce, można tak, a można tak, zwyczajnie jak się ułoży, tak będzie. Raczej tak rzucone. No to niech tak będzie rzucone. Jeden polejemy masełkiem. Może ten zrobimy z masełkiem.
Solidnie tak to musi być tłuste danie, bardzo syte, bardzo syte danie, nie da się tego dużo zjeść. I teraz te polejemy skwareczkami. Solidnie skwareczkami polejemy. O, może wystarczy, kto będzie chciał, to sobie dołoży. I do popicia jeszcze mamy tutaj zsiadłe mleko. Kwaśne mleczko. Jak ktoś chce. Nie każdy chce, ale, ale my z przyzwyczajenia mieszkańcy Kamesznicy popijamy to kwaśnym mlekiem.
Dlatego, że myśmy już w dwa tysiące czwartym roku wydały książeczkę z potrawami regionalnymi i tak to się zaczęło, że promujemy na, naszą tradycję regionalną i potrawy regionalne. Osiągnęłyśmy, można powiedzieć, spore już zasługi w tym, w tej dziedzinie, co, co, co świadczą medale w świetlicy, jaką mam, w jakiej zostały umieszczone wszystkie nasze dyplomy i wyróżnienia. I tak szczerze powiem, że o naszym kole można byłoby mówić godzinami. Na wsi koła gospodyń znają tradycję, przekazują młodemu pokoleniu to, co wielokrotnie już jest zapomniane. Myśmy na samym początku, jeszcze jak, bo teraz to już jest tak, że ludzie nie sieją, nie sadzą, wszystko można kupić i łatwiej. I, i kobiety się przeniosły do pracy, do miasta, ale trzeba pamiętać, jak żyli ludzie kiedyś. I dlatego był okres, jak jeszcze uprawiali zboża, że robiłyśmy o, i brałyśmy udział w wieńcach dożynkowych. Też mamy tam szereg zasług w tym zakresie. Później równocześnie jakby promujemy potrawy regionalne. Też występujemy jako zespół, który śpiewa. No, nie można to nazwać jakimś zespołem śpiewaczym, ale śpiewamy i też mamy na swoim koncie wydaną publikację z piosenkami z Kamesznicy, taki śpiewnik kamesznicki. Jeżeli chodzi o, o, o potrawy regionalne jeszcze, myślę, że to jest y, przyszłość, ponieważ ludzie się zachłysną nowoczesnością i będą wracać do tych potraw, jakie były, jakie były kiedyś.